Dzisiejszy spacer będzie o tym, jak wielki świat dotarł do lasu nad rzekę Grabię. Dzień dobry. Początek marca i piękna pogoda zachęcają do spacerowania. W dniu dzisiejszym udaję się do Kolumny. Miasto, las, Kolumna. Na północno-wschodnim krańcu dzisiejszej Kolumny, obejmującej Połusznicę od rzeki Grabi do szosy Łask-Łódź, Doliwę od szosy do torów kolejowych i Cygankę z terenami na północ od torów, istniała w dawnych wiekach wieś Wierzchy, wchodząca w skład dóbr Łask. Prawdopodobnie na początku osiemnastego wieku powstała w jej pobliżu osada młyńska nad Grabią właśnie o nazwie Kolumna, a niedaleko od niej właściciele Łasku wydzielili przy starym trakcie miejsce na karczmę. Później przy młynie zbudowano tartak. Nie do końca wiadomo, skąd się wzięła nazwa Kolumna. Jedna z legend mówi, że nazwa miejscowości pochodzi od kolumny napoleońskich żołnierzy, którzy kiedyś zabłądzili w miejscowych lasach, a według innej wersji od mającego się w owych lasach znajdować pogańskiego posągu w kształcie kolumny. Inna jest jednak historia powstania miasta lasu Kolumny. Historia ta rozpoczyna się w połowie lat dwudziestych dwudziestego wieku. Pierwotnie miejscowość należąca do dóbr łaskich, składająca się z wioski i osady młyńskiej, położonej nad rzeką Grabią, znalazła się w rękach rodziny Szwajcerów. W tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku Janusz Szwajcer, ówczesny właściciel Kolumny, zainspirowany osiągnięciami angielskiej urbanistyki, zwrócił się do władz z prośbą o wyrażenie zgody na wydzielenie fragmentu lasu pod przyszłą osadę letniskową. Jego wniosek został pozytywnie rozpatrzony.
Janusz Szwajcer ze względów ekonomicznych zainteresowany był założeniem miasta lasu w łaskich dobrach, a w lokalizacji całego przedsięwzięcia pomógł mu jego krewny, absolwent leśnictwa Uniwersytetu w Grenoble, miejscowy nadleśniczy Piotr Suski. Szwajcer uzyskał zgodę na wydzielenie ze swojego majątku około stu hektarów lasów i urządzenie na tym terenie letniska. Pod parcelację przeznaczono leśne uroczyska, kolumnę i Pałusznicę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku powstała koncepcja zagospodarowania przyszłego osiedla. Wydzielono na nim place pod rynek, kościół, synagogę wraz z domem dla rabina i zabudowę willową, gdzie miało powstać prawie pięćset działek letniskowych. Miasto Las Kolumna to nazwa, która powstała od tytułu księgi hipotecznej specjalnie założonej na tę cześć dóbr łaskich. Miejscowość ta miała od razu dobre połączenie komunikacyjne przy szosie Łódź-Kalisz oraz przy linii kolejowej, na której powstał osobny dla osiedla przystanek. Przystanek został uruchomiony trzydziestego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego roku, jednak bez poczekalni i kasy. Ostatecznie budynek oddano do użytku rok później, w połowie tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Planowano również przedłużyć linię tramwajową z Pabianic aż do Kolumny, ale ze względu na późniejszy kryzys gospodarczy projekty te pozostały tylko na papierze i nie zrealizowano ich. Mimo wszystko w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku sprzedaż działek ruszyła pełną parą. Cena działek z lasem oscylowała w granicach pięćdziesięciu do sześćdziesięciu groszy za metr kwadratowy. Korzystne były też warunki spłaty, umożliwiające każdemu nabycie działki na własność. Kupujących obowiązywał zakaz wycinania więcej niż jednej trzeciej drzewostanu. Do końca tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku sprzedano wszystkie działki. Z uwagi natomiast na wzrastającą liczbę mieszkańców pochodzenia żydowskiego w niedługim czasie wybudowano tu niewielką synagogę, synagogę, a kolumnę nazwano Małą Palestyną. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku w Kolumnie było już dwieście domów i dwadzieścia pensjonatów. Jednorazowo mogło przebywać tu od pięciu do siedmiu tysięcy turystów. W następnych latach zorganizowano dla letniska kąpielisko i plażę nad Grabią.
Przejdźmy się teraz wspólnie ulicami Kolumny, aby zobaczyć pozostałości tych wspaniałych budynków, jakie w owym czasie powstawały. Wraz z rozwojem osiedla i zwiększeniem się liczby jego stałych mieszkańców powstawała miejscowa sieć sklepów. Przed wojną było ich w Kolumnie kilkanaście, także dwie porządne restauracje, z tego jedna z koszernymi daniami, a na potrzeby letników zbudowano kilka kortów tenisowych.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running.
Do upadku letniska przyczyniła się druga wojna światowa. Podczas okupacji pensjonaty zmieniono na kwatery dla Niemców przesiedlonych ze wschodniej Europy. Po wojnie wiele willi przydzielono polskim rodzinom z Kresów Wschodnich, gdyż po eksterminacji ludności żydowskiej stały one po prostu puste. Wiele budynków przejął powstały w tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym roku Fundusz Czasów Pracowniczych, co przez lata niewłaściwej eksploatacji doprowadziło do dewastacji większości zabytkowych willi.
I choć dla ochrony przyrody w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku utworzono na obszarze ponad trzystuhektarowy zespół przyrodniczo-krajobrazowy Kolumna Las ze starodrzewcem sosnowym, to i tak tutejszy las stale się kurczy, a starych drewnianych willi i przedwojennych pensjonatów pozostało dziś zaledwie kilkanaście. Stara kolumna powoli i chyba nieodwracalnie odchodzi w zapomnienie. Musimy jeszcze oczywiście pojechać nad Grabię. Odwiedzimy miejsce zwane plażą pod Bykiem. Na ulicy Plażowej siedem był kiedyś bar, który nazywał się Pod Bykiem, stąd nazwa plaży. Kiedyś można było tu zjeść coś dobrego, a po odbiór zamówień ustawiały się kolejki. Zmieniali się kolejni właściciele baru, aż w końcu nie było chętnych do poprowadzenia lokalu gastronomicznego. Obiekt należący do strażaków popadł w ruinę. Jakiś czas temu gmina Łask odkupiła od nich teren, na którym się bar, bar znajdował. Niestety nie dało się go już uratować. Zapraszam teraz na krótki spacer brzegami rzeki.
Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. We laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Na tym będę kończył dzisiejszy spacer. Dziękuję jednocześnie tym, którzy dotrwali do końca. Zapraszam na następne podróże.